Już.
Dobrze, możemy, możemy rozpoczynać, tak?
Już.
Dobrze, to rozpoczynamy.
Już, już.
Dobrze. Jako szef Państwowej Komisji Wyborczej ogłaszam, że zostały podliczone wszystkie głosy ze wszystkich okręgów wyborczych z całego państwa. Wiadomością tego wieczoru jest ta wiadomość, że wybory zostały rozstrzygnięte w pierwszej turze. W wyborach wzięło udział blisko sześć milionów i pięćset obywateli. A wiadomość wieczoru, druga, jest to, że, czte-, że cztery miliony i jeden głos padło na pana Pawła Wyderkę trzydzieści dwa. Gorące brawa! Uuu.
Wow, wow, wow.
A zatem tak, nowym prezydentem zostaje y, Paweł Wyderka trzydzieści dwa, tutaj stojąc już obok mnie, serdecznie gratuluję, tak.
Dziękuję. Mógłbym coś powiedzieć?
Tak, już chwilę. Teraz y, za, zabierze głos pan Paweł. Pan Paweł.
Dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie głosy, które zostały dane na mnie. Yy, obiecuję, że postaram się dobrze kandydować na prezydenta Rzeczypospolitej Zygwint.
Co?
No, tak.
Jak, jak kandydować?
No, dobrze y, służyć mojemu państwu. I mam nadzieję, że y, Zygwinty się zmienią na lepsze. Dziękuję.
Panie Pawle, proszę na mnie spojrzeć, zdjęcie zrobimy. Dziękuję bardzo. Dobrze.
Dobrze.
Tak, już wszystko? Tak, dobrze, to dziękuję.
A, a i, i premierem, premierem, premierem.
To...
No.
Tak, jeszcze, właśnie. Zatem z tą wiadomością dochodzi też informacja, że nowym premierem zostaje Kacper K Z dwadzieścia jeden. Brawo!
Brawo, brawo, brawo.
Brawo, Bill. Bij lunetę, Bill, weź lunetę.
Brawo, brawo.
Będziesz robić zdjęcie.
Dobrze.
Tak, tak, dziękuję. Serdecznie gratuluję panu Pawłowi, yy, że bo to bardzo dobre wybory były.
Cyk, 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 cyk.
Tak myślałem, że, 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 że to, że to on nie wygra. E, ja na swoim miejscu chciałem gorąco podziękować za tą moją kadencję wcześniejszą. Dobrze wiemy, że w trakcie tej kadencji doszło do wielu przykrych wydarzeń, chociażby śmierć e, Karola Wyderki trzydzieści dwa, śmierć jego siostry Zofii i śmierć również księdza e, Pietrzyk-, Pietrzykowskiego, czyli proboszcza z e, katedry w Miedźnie. Bardzo, bardzo dużo takich smutnych wydarzeń się wydarzyło. Jednak
No tak.
to już było. Teraz następuje nowa liga. Paweł, czyli yy, bratanek Karola, będzie teraz pełnił funkcję, a ja funkcję premiera. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję. No i myślę, że dobrze będę się czuł na tym urzędzie. Dziękuję bardzo.
Dobra. A teraz już tak na serio, w formie odcinka. Witamy w tym odcinku.
Tak.
Zostawcie łapkę w górę. Jestem nowym prezydentem. Mam innego skina, możecie zobaczyć.
Tak, jesteś nowym. Tak, ma nowego skina.
Tak.
To jest nowy prezydent.
Ja jestem nowym prezydentem.
Nowe, nowe Zygwynty. Nie no nie, co ja gadam. Eee, no.
Nie wiem, to takie same. No.
Tak było, nie zmyślam. Mm. Nie no, nie, no nie, nieźle. Nawet fajną przemowę walnąłeś, Karol.
No widzisz, gościu.
Dobra, sprzątamy po wyborach.
Ale ty byłeś drugi, na którego głosowałem.
No tak, no. No tak, no bo te wybory były pomiędzy nami.
No tak. Bo inni nie mieli szans, no.
Nie no nie, byli tam. Byli tam jeszcze jacyś inni, którzy mieli tam po pięć głosów.
Niektórzy... Nie, no nie. Mieli... Gościu, wiesz, że jeden miał piętnaście tysięcy tylko?
Co? Tak mało?
No.
Co jest pięć? Dobra, nie wiem, ja tam podałem byle jakie liczby, więc no. Chyba troszkę za dużo na ciebie zagłosowało.
<laughs> No chyba troszkę za dużo. Powinno być, że wygrałem na przykład milion, milionem głosów.
Eee, dobra, dobra.
Tak wiesz.
Nie no nie, Ka- Karol wygrał mając milion dwa, a ja milion, milion.
To by było już tak, no. Nie no, milion. Nie no, gościu.
Milion, tak. Dobra, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra. Yy, tutaj powstaje nowy wieżowiec. Nie na odcinku niestety, bo teraz średnio możemy nagrywać. Teraz szybciutko zrobiliśmy film.
Tak.
Ale zobaczycie go w kolejnym odcinku, powinien być już gotowy, więc do następnego odcinka, cześć!
Tak. Dwa.
Jestem nowym prezydentem.